Witamy Was na szkolnym konkursie MasterChef. Przed Wami pięć zadań. Po pierwszym zadaniu nikt nie odpada, po drugim odpada pięć osób i po każdym kolejnym znowu pięć, także na ostatnie zadanie zostają trzy drużyny.
No to tak, pierwszym zadaniem jest słodka muffinka. Dobry kucharz jest też dobrym cukiernikiem. Z produktów, które macie w spiżarni, możecie <laughs> przez cały czas zadania korzystać ze spiżarni w tym zadaniu, tak? I macie upiec jedną, dokładnie jedną muffinkę. Jeżeli ktoś nie ma pojęcia, jakie są składniki, to to są wypisane składniki, ale proporcji nie ma wypisanej, żeby było trudniej.
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh. Now listen what I say, oh. When will I know that I really can go to the well once more time to decide on? When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say, oh. Come back and hey, oh, look at what I say, oh. The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh, whoa, whoa. Deep beneath the cover of another perfect wonder where it's so white as snow. Privately divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. In between the cover of another perfect wonder And it's so white as snow. Running through the field where all my tracks will be concealed, and there's nowhere to go. Oh! When to descend to amend for offend all the channels that have broken down. Now you bring it up, I'm gonna ring it up just to hear you sing it out. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe what we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh. Listen what I say, oh.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wszyscy ręce do góry. Ręce do góry.
Kolejnym zadaniem jest zdrowy obiad. Przygotuj jadłospis drugiego dania, a następnie stwórz jego rysunek. W tej konkurencji oceniać będziemy pomysłowość i estetykę wykonania rysunku.
No i z klasy drugiej D i my chciałyśmy Wam zaprezentować danie o nazwie Wspomnienia z dzieciństwa, ponieważ kasza kojarzy nam się z dzieciństwem, jak byłyśmy małe, zawsze podawano nam kaszę.
Yy, nasza potrawa nazywa się yy, łosoś z sałatą i ryżem. Taka nazwa prosta i łatwa do zapamiętania i wiadomo, co to jest.
My jesteśmy z klasy trzeciej C i prezentujemy Wam Zielonego Anioła. E, przedstawiłyśmy łososia e, grillowanego na niewielkiej ilości tłuszczu e, oraz kasę, kaszę kuskus bogatą w błonnik i witaminy z grupy B.
My jesteśmy klasa trzecia E. Prezentujemy danie filet z piersi z kurczaka z sałatką o nazwie Zielony Ogród.
Jesteśmy z klasy drugiej B i naszym daniem to jest zdrowy miks. Zawiera kaszę gryczaną skropioną oliwą z oliwek.
No dobrze, no to y, zaproponowaliśmy zdrowy rybny obiad, który tutaj jak widać mamy y, rybę dorsz z grilla, bo ryby z grilla są najzdrowsze i najlepiej smakują. Y, z przyprawioną koperkiem wsadzonym do środka oraz oregano.
No więc y, po długich naradach zdecydowaliśmy, że odpadnie klasa pierwsza D.
Ponieważ, ponieważ nasza babeczka się niestety nie dopiekła zbytnio, a musimy oceniać smak i też składniki były nie do końca, wiecie. Tutaj. Um,
Może ja teraz.
Cicho!
Drugą klasą, którą odpadnie, jest pierwsza E. Bardzo mi przykro, wasza babeczka była niejadalna.
Trzecia F też odpada. Ponieważ babeczka słaba, faktycznie. Zakale... Zakalowaliście strasznie do pieczenia, niestety, był wyczuwany był.
Bardzo dużo właśnie było babeczek, w których czuć było mąkę, proszek do pieczenia i to naruszało to.
Nie było tej lekkości. Fakt, niektóre były fajnie wyrośnięte, ale smakowo. Dobrze, dalej.
I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. I've been sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong, but I can write a song. And I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart. I belong with you. You belong with me, you're my sweet. I don't think you're right for him. Think of what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal and Bowery. She'd be standing next to me. I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart. I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart. Love, we need it now. Let's go. Whoa, son. So we're bleeding now.
I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart. I belong with you. You belong with me, you're my sweet.
O ludzie!
Pytanie czy zadanie, źle odpowiedź dwadzieścia sekund. Pytanie czy zadanie? Pytanie. Gdzie jest północ?
I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. I've been sleeping in my bed.
jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, dobra. No biegnijcie.
So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong.
Jeśli źle odpowiesz.
I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart. I belong with you. You belong with me, you're my sweet.
To może pytanie.
Gdzie jest północ?
Tam?
Nie.
Fajny rower.
Czekaj. Pytanie czy zadanie? Za złą odpowiedź dwadzieścia sekund. pięć pompek albo piętnaście przysiadów.
Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem,
Dobra, dawaj to.
To gdzie jest trzecia stacja?
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Na pewno nie tu.
Michał, Wiktor, mogę sobie jeszcze pojeździć? Czy chyba, że...
I don't think you're right for him. Think of what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal and Bowery.
She'd be standing next to me. I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart. I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart. Love, we need it now. Let's love. Whoa, son.